Przeciwko Tomaszowi Müntzerowi, przeciwko chłopskim powstańcom występuje nie tylko cesarz Karol V, nie tylko Kościół katolicki, ale również Marcin Luter. Takimi słowami Luter zachęcał do walki z chłopskimi powstańcami. Kto może, winien ich bić, dusić i zabijać, skrycie i jawnie, a pamiętać, że nie masz nic bardziej jadowitego, szkodliwego, szatańskiego, jak człowiek zbuntowany. Zabić go trzeba jak psa wściekłego, bo jeśli ty go nie zabijesz, to on ciebie zabije i cały kraj z tobą. Niech bije, grzmoci i dusi kto może. A jeśli przy tym życie postradasz, toś błogosławiony, bo szczęśliwszej śmierci nie możesz nigdzie znaleźć. Umierasz bowiem w posłuszeństwie Słowu Bożemu i w służbie miłości. Bardzo ostre słowa. Jak je zrozumieć? Marksiści by powiedzieli, że zadziałał interes klasowy, że dla feudałów zbuntowany chłop był wrogiem, obojętnie czy byli protestantami, czy byli katolikami. Ale można na to spojrzeć też inaczej. Mówiłem już przed chwilą, że zdaniem Marcina Lutra człowiek jest winny posłuszeństwu władzy świeckiej, a chłopi przeciwko tej władzy świeckiej się buntowali. Więc ten radykalizm Marcina Lutra jest w jakiejś mierze konsekwencją jego poglądów religijnych. Po początkowych sukcesach ostatecznie wojna chłopska kończy się klęską powstańców. 15 maja 1525 roku w bitwie pod Frankenhausen powstańcy ponoszą decydującą klęskę. Tomasz Müntzer ucieka z pola bitwy, schroni się w mieście, ale tam zostaje znaleziony. Potem poddano go wyszukanym torturom. Osądzono jako heretyka, a następnie ścięto mieczem. Jego ciężarna żona została zgwałcona przez jednego z żołnierzy wojsk saksońskich. Pozostawiono ją przy życiu, ale jej dalszy los oraz jej synów nie jest znany. Ostatecznie, rok później, powstanie chłopskie zostało utopione we krwi. Jak pisze historyk Zbigniew Wójcik, zemsta zwycięzców była straszna. Przywódcy wojny i wielu jej uczestników zginęło z rąk kata po uprzednich torturach. Dziesiątki wsi, których ludność aktywnie uczestniczyła w walkach, spalona. Ciężary na rzecz feudałów zostały poważnie zwiększone. Położenie chłopów w wyniku wojny uległo więc pogorszeniu.
Drodzy widzowie i słuchacze, przypominam, że informacje o kolejnych wydarzeniach dnia znajdziecie na moich profilach na portalach społecznościowych Facebook i Twitter, użytkownik Barzanin1768. Polecam również Państwa uwadze mój profil na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.